Witam. Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, jak w nowym roku, bo w tym roku już nie zdążymy, mieć zdrową wątrobę. Podam Wam sześć prostych kroków, żeby mieć zdrową wątrobę. O chorej wątrobie dzisiaj mówiłam długo na Instagramie, na Facebooku, odszukajcie. I jeżeli macie zamglone widzenie, suche oko, bóle głowy, zwłaszcza skroniowe, jeżeli gorzej widzicie na słońcu i macie światłowstręt i gorzej widzicie w półmroku, wtedy jak robi się ciemniej, czyli macie dyskomfort w oczach i uczucie piasku, to ja Wam mówię jako okulista, macie chorą wątrobę. Jeżeli chrupią Wam stawy, jeżeli macie bruksizm, jeżeli macie podwichnięcie stawów skroniowo-żuchwowych, jeżeli macie czerwone kropki na ciele, macie chorą wątrobę. Jeżeli macie bóle przedmenstruacyjne, jeżeli macie skrzepy w krwi menstruacyjnej, jeżeli macie bóle lędźwie podczas okresu, macie chorą wątrobę. Jeżeli macie uczucie gniewu, jeżeli potraficie krzyczeć, żeby się rozładować, jeżeli się złościcie, macie chorą wątrobę. I ostatnio, jak staniecie przy ścianie, dotykając głową, ramionami, pupą, czyli pośladkami, piętami ściany, popatrzycie w dół i nie zobaczycie własnych palców, macie chorą wątrobę. I następnie, jeżeli macie nadwagę, insulinooporność, jeżeli macie cukrzycę drugiego typu i macie problemy z żołądkiem, jako zgagę, jako refluks, macie chorą wątrobę. Jeżeli macie kamienia w woreczku żółciowym lub zastój żółci, macie chorą wątrobę. I ja nie chcę Wam tego wmówić, tylko tak naprawdę ludzie ze zdrową wątrobą prawie nie istnieją. A teraz Wam podam sześć prostych kroków, żeby mieć wątrobę zdrową. Większość z nich zrobicie sami, samodzielnie w domu. Pierwsze. Termofor. Termofor pod wątrobą zawsze, na noc. Ułatwi to odpływ żółci, upłynni żółć, będzie Wam zdecydowanie przyjemniej, lżej, poprawi się smak w ustach, poprawi się wzrok, kolana przestaną chrupać i nie będziecie się wybudzać pomiędzy drugą a trzecią w nocy, co też jest objawem chorej wątroby. Drugie, jeżeli wszystkie te objawy, które wymieniłam, macie, wprowadźcie w domu ślepe sondowanie. Co to oznacza ślepe sondowanie? Ślepe sondowanie to tak, dwa żółtka surowe, dwie łyżki dobrej oliwy z oliwek, może być łyżka soku z cytryny rano na czczo, w wolnym dniu sobota, niedzielę i na termofor. Kładziemy termofor tak jak zawsze, prawe podżebrze i zaczynamy się ruszać na brzuch, na plecy i tak czterdzieści minut. Co za tym idzie? Biegunka to oznacza, że żółć się wydaliła, płynna, poszła i poluzowała stolec i stolec też wyszedł w postaci biegunki. To jest dobry objaw, bo uwolniliśmy drogi wątrobowe i drogi żółciowe od zastoju żółci. Czyli to był drugi krok. Trzeci, który jest bardzo ważny. Musimy włączyć autofagię. Co to oznacza? Auto. Ja, fagos, pożeram, zjadam, Autocytofagia, autofagocytoza, cytosklatka, czyli ja zjadam moje własne chore komórki. Jeżeli komórka jest zainfekowana bakterią, grzybą, wirusem, ma mnóstwo toksyn lub po prostu zepsuły jej się mitochondria, a to są stacje paliwa, to są elektrownie naszych komórek i wtedy ta komórka w ogóle nie spełnia swojej funkcji, a komórka wątrobowa, jak pamiętacie, przez wątrobę przychodzi półtora litra krwi na minutę, piętnaście przez dziesięć minut, sto pięćdziesiąt przez półtorej godziny, aż boję się pomyśleć, ile to będzie przez dobę. sto pięćdziesiąt litrów, wiecie ile to wiader? I komórki muszą ciach, ciach, otwierać się, popracować, detoksykacja i się zamykać. Dokładnie pracują w takim tempie. Jak się zepsują, jeżeli będzie przerost tkanki łącznotkankowej, jeżeli będzie stłuszczenie, jeżeli będzie zapalenie lub nie daj Boże, będzie, jeżeli nie daj Boże, będzie stan tak zaawansowanej choroby wątroby, a to się nazywa marskość wątroby, to droga powrotu trwa lata, więc zróbcie to teraz. Czyli termofor, ślepe sondowanie, autofagocytoza. Co do, trzeba zrobić, żeby włączyć autofagocytozę? Pierwsze, nie jemy przez osiemnaście godzin, jemy przez sześć, żadnych przekąsek. Raz w tygodniu dwadzieścia cztery godziny bez jedzenia, raz w miesiącu bez jedzenia trzy dni. Bez tego nie zjemy chorych komórek. Ale jeżeli włączycie osiemnaście na sześć przy chorej wątrobie, to już, już, już tyłem bardzo wolno idziecie w kierunku zdrowia, czyli autofagocytoza. Następnie ostropest plamisty. Co on daje? Detoksykacja komórek wątrobowych. Jest najlepszy na świecie. Kupujemy w sklepie ekologicznym nasiona, to jest chwast, każdy go ma w ogrodzie, natomiast kupujemy nasiona, mielimy i sypiemy do wszystkiego. Zupa, sałatka, drugie danie, mięso. Po prostu musimy drobno zmielić świeżej i sypać do wszystkiego. To jest ten krok, który jest czwarty. Mamy jeszcze dwa kroki. Ten, który sami możecie zrobić, bardzo proszę, sami. Bardzo proszę, skręty i ćwiczenia w postaci skrętów. To też uruchamia wątrobę. To jest bardzo ważne i możecie sami wyleczyć swój stres, co też, jeżeli odczuwacie stres, to wątroba jest zablokowana. A jeszcze dwa kroki, które nie zrobicie samodzielnie, chyba że pójdziecie na kurs. Najlepiej czyszczą wątroby pijawki. I taniej jest pójść na kurs i nauczyć się terapii pijawkowej, więc wyślemy Wam linki, niż raz w tygodniu chodzić na terapię i zajmować się w gabinecie czyszczeniem wątroby. Co jeszcze pomoże wątrobie? Terapia guasza. Musicie nauczyć się guaszować meridian wątroby, musicie nauczyć się guaszować narząd wątroby. Co jeszcze pomoże? Terapia próżniowa. Musicie nauczyć się pracować z meridianem wątroby, z meridianem pęcherzyka żółciowego i z narządem wątroby za pomocą terapii próżniowej. To możecie zrobić na kursach w D A O. A jeżeli nie wybieracie się na kursy i wasza wątroba jest w złym stanie, pójdźcie do swojego lekarza i poproście, żeby Wam zapisał ProUrsan na recepty. Kupicie to w aptece i jeżeli będziemy zażywać przy jedzeniu, to te kwasy żółciowe, które tu się znajdują, strawią jedzenie. Ale jeżeli będziemy zażywać dwie tabletki na czczo, a do tego będziemy zażywać dwie na noc, czyli wtedy, jak jesteśmy dwie godziny przed jedzeniem i cztery godziny po jedzeniu, to to będzie regenerować naszą wątrobę, bo to są normalne kwasy żółciowe i soli żółciowe, które upłynniają żółć, pozwalają jej nie być w zastoju, a żółć powinna tak wyciekać jak woda. I wtedy nasze zdrowie naprawdę będzie nie tylko w naszych rękach, tylko będzie w naszych rękach na bardzo wysokim poziomie. Ja wszystkim życzę dobrego zdrowia. Czekamy na Was na następnym masterclassie podstawy dietetyki chińskiej, gdzie będzie dużo o wątrobie. To będzie oczywiście masterclass w cenie dziewiętnastu złotych. Jeżeli macie problem z przewodem pokarmowym, a to oznacza problem z wątrobą, to będzie warsztat akupresury ucha, myślę, że za parę tygodni, dotyczącej i leczenia stresu, bo to wątroba i przewód pokarmowy, bo trzecia czakra przyjmuje na siebie stres, i dotyczące leczenia, przedłużonego leczenia chorób przewlekłych przewodu pokarmowego. A kto ma rwę kulszową, to już będzie niedługo też warsztat akupresury ucha. Także zapisujcie się, nie wszyscy dojadą do Krakowa, natomiast uważam, że jeżeli będziecie pracować z własną wątrobą, to nic złego Wam nie grozi, ponieważ nasze zdrowie zaczyna się od wątroby i ja o tym mówię na każdym kursie. Dla tych, kto będzie ze mną jutro, ja wtedy będę składać życzenia, jeszcze nie wiem, o czym będziemy mówić. A kto jutro już ma mnie dość i nie będzie chciał przyjść, więc ja serdecznie zapraszam w nowym roku. A życzę Wam wszystkim przede wszystkim zdrowie, zdrowie, jeszcze raz zdrowie i pamiętajcie, lepiej nauczyć się własnoręcznie instrukcji obsługi własnego ciała, niż być skazanym na różnych terapeutów, czekania w kolejkach, chodzenia do apteki i wydawania pieniędzy. Zawsze jest droga powrotna do zdrowia. I dla tych, kto chce jeszcze zapisać się na piękno po chińsku, ostatnie wolne miejsce w cenie promocyjnej, więc piszcie w komentarzach, podeślemy linki. Ja dziękuję pięknie, dziękuję pięknie i bardzo, bardzo też dziękuję, że się podoba. Akupunktura ucha to jest moja miłość, więc zachęcam zostać na ścieżkach zdrowia, a kto chce się uczyć, to ja naprawdę serdecznie zapraszam. I pamiętajcie, pierwsza konferencja w Krakowie dziewiątego i dziesiątego marca i mam nadzieję, czy online, czy offline, bo można uczestniczyć i tak, i tak. Wszystkich Was zobaczymy. Na tym się żegnam. Dziękuję bardzo. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia. Podpiszcie się na to, obserwujcie mnie, podzielcie się z przyjaciółmi, bo Wasza wątroba jest w Waszych rękach, a zdrowie nasze zależy przede wszystkim od wątroby, więc zbieram Was, a i drugiego będę robiła fantastyczny, bezpłatny webinar. Wszędzie są linki, wpisujcie się, bo to będzie w zamkniętej przestrzeni, bezpłatnej, jako prezent dla Was na nowy rok. Dlaczego warto umieć pracować z własnym ciałem i na pewno tam będą bardzo ważne i dobre wskazówki o godzinie dwudziestej. Wszystkiego dobrego.